Piotrze, pracujesz z traumą i ja się tak zastanawiam, że to jest takie słowo, które kojarzymy z jakimiś takimi mocnymi, trudnymi doświadczeniami, że na przykład osoba, która doświadczyła traumy, to jest ktoś, wobec kogo stosowano przemoc fizyczną na przykład, albo psychiczną, albo na przykład jakaś taka trauma międzypokoleniowa, którą ktoś odziedziczył po swoich dziadkach, którzy na przykład przeżyli jakieś trudne historie wojenne. Ale takie mam przeczucie, że to nie muszą być aż takie duże zdarzenia. Powiedz mi w ogóle, z czym do ciebie przychodzą ludzie? Na czym polegają ich traumy?
Na początku zgłoszenie klienta jest różne. Od takich prostych stwierdzeń, nie układa mi się w związku, mam depresję, mam problemy ze złością. To jest takie zgłoszenie, tak? I można powiedzieć, że to zgłoszenie zaprasza od razu do wejścia głębiej, ale nie od razu, tak? <clears throat> Jeżeli byśmy weszli w głębiej, no to możemy natrafić najpierw na podwyższony stres, czyli ten, który nam towarzyszy. Możemy również trafić na kryzys tej osoby, która w tej chwili je ma, czyli na przykład ma podjąć jakąś decyzję i tak duży jest poziom stresu i napięcia, że stoi w wewnętrznym konflikcie, lub też mamy do czynienia z czymś o wiele mocniejszym i to jest trauma. A trauma jest to takie przeciążenie, które cały system nerwowy, gdzie cały system nerwowy jest przeciążony, gdzie również cały układ mięśniowy może być zaciśnięty, nie cały, ale bardzo dużo. Jest podwyższony kortyzol i wtedy osoba ma takie poczucie, jakby była w zacisku. I to doświadczenie jest jak więzienie, właściwie jak klatka, z którego nie ma wyjścia. Właściwie osoba nie wie, jak z tego wyjść. I to jest takie zwane utknięcie inaczej. I rzeczywiście trauma często nie jest tylko jedna. Tak, mamy dostęp do jakiegoś tylko fragmentu rzeczywistości. Traumy mogą być również, jak wspomniałeś, trochę międzypokoleniowe, że dziadkowie doświadczyli traum. No i wtedy te traumy również rzutują bezpośrednio na stan aktualny. Dzisiaj na szczęście jest dużo już takich badań i też również jest dużo refleksji na ten temat, jest również trochę metod pracujących właśnie z transgeneracją. I jeśli popatrzy się na <clears throat> wieloskładową, to zaczynamy od prostej czynności. Natomiast nie to jest najważniejsze, bo to jak komuś się powie, jesteś w więzieniu, tak, i wyjdź, no to trochę jak w filmie Skazani na Shawshank, gdzie musisz mieć ogromną determinację i poczucie właściwie, że jesteś w czymś ogromnie zamkniętym i że musisz się ubrać w taki Czy nastawić na to, że musisz z tego wyjść. Ale chodzi głównie o to, że potencjał to jest to, co jest ukryte, co jest niewydobyte, a co potrzebuje się wydobyć. I kiedy na to się kładzie akcent, to praca w ogóle jest lekka, chociaż doświadczenie jest trudne.
No dobra, ale jakbyś miał mi tak powiedzieć konkretnie, właśnie co, bo wiesz, wydaje mi się, że po prostu potrzebujemy takiego doprecyzowania w ogóle tego pojęcia traumy, nie w tym sensie, żeby, wiesz, je nazywać, bo wiem, że tam wymieniasz kilka rodzajów, ale żeby na przykład ktoś, kto nas słucha, mógł w ogóle się zorientować, być może to, czego doświadczam, właśnie jest traumą, ale nigdy tego nie pomyślałam, żeby to tak nazwać, bo na przykład wydawało mi się to, wiesz, nieadekwatne, więc jakby co to może być, wiesz, tak jakby z twojego doświadczenia, masz duże doświadczenie na przestrzeni lat. Jakie na przykład to są, wiesz, nie wiem, 5 różnych rzeczy.
Wypadek samochodowy.
Mhm.
To doświadczenie jest traumą szokową. Nagle, w sposób nieprzewidziany, gdzie osoba nie jest w stanie w ogóle zapanować nad swoimi reakcjami. Tak? Takim prostą reakcją jest na przykład, kiedy ktoś jedzie z samochodem i ktoś wyskakuje przed nim, tak? I ten, który jest przed nim, daje po hamulce. Reakcja tej osoby, która musi zahamować, bo uderzy w tył samochodu, jest taka, że zaczyna się trząść. Jest taka naturalna reakcja mobilizacji energii. I ona w tym momencie gdzieś tam rozprasza się. I stosunek do tego może być przeróżny. I też mówimy o reakcji organizmu, nastawienie osoby, kiedy dochodzi do jakiejś traumy. Każde gwałtowne i nagłe zmiany, nagła śmierć kogoś bliskiego, również jest traumą szokową. Szok, czyli tego się nie spodziewałem, to w tym momencie się wydarza. Tak? Ktoś nagle zabierany jest z mieszkania, idzie do więzienia. Tak? Ktoś na kogoś napadł i jest ofiarą gwałtu albo nagłego ataku. To jest trauma szokowa. Ta trauma szokowa bardzo mocno koduje się w ciele. Sprawia tak, że ten kod jest tak mocny, że ten ślad później pozostaje przez długie lata, jeśli się z tym nie zrobi porządku. Na poziomie energetycznym, na poziomie zmiany czasami sceny, w którą się było, też na poziomie tej sprawczości, czyli ja potrzebuję w ogóle sobie poradzić z tym przeciążeniem, które istnieje. I to mówimy tak w skrócie o traumie szokowej. Trauma transgeneracyjna, tak jest określana, czyli międzypokoleniowa. Tak? To jest nieco inny przynajmniej opis. Oczywiście w pokoleniu dziadek, czy prababcia, czy babcia, tak, czy ktoś, kto dwa, trzy pokolenia wstecz doświadczył traumy, nazwijmy to szokowej, czyli tego przeciążenia, to ta sama trauma z tamtego miejsca jest nazwana transgeneracyjna, bo ona się w poprzednich pokoleniach zadziała. I później mamy tak zwany spadek po tym doświadczeniu, czyli zdarza się, że ktoś przeżywa nadmierne lęki, strach, panikę, tak. Można nawet dać taki przykład, że Załóżmy, że w okresie wojny, tak, kiedy doszło do ogromnego niebezpieczeństwa dla danej rodziny, załóżmy, że to jest babcia, ona mówi do swojej rodziny, nie wychodźcie na zewnątrz, bo się może coś stać. Musimy się razem trzymać, bo kto wyjdzie na zewnątrz, może być łapanka, trafi do obozu i może zginąć. Później córka tego słucha i nasiąka tym lękiem, który był wygenerowany u babci. I później mamy jeszcze późniejsze pokolenie. Wnuczka, czyli córka tej <clears throat> kobiety, która patrzyła na to wszystko, a wtedy była córką, wnuczka przygląda się temu, co mama przeżywa. I jest tak zwany rezonans fizyczny, rezonans w ciele i na przykład dochodzi do tego, że mama ma lęk, więc córka również ma lęk. I ona też mówi na przykład do swojego później już męża i swoich dzieci, czy wtedy to już była prawnuk, i mówi na przykład taki tekst, wiesz co, musimy dbać o to, żebyśmy się zawsze razem trzymali, tak? Nie ma jakiejś szczególnej sytuacji, żeby to robić, ale ona mówi, trzeba to koniecznie robić. I wtedy już nie wiadomo, gdzie jest źródło, ale wiemy, że jest konkretny opis reakcji. Mamy również tego typu określenia jak trauma rozwojowa, tak? To jest inny rodzaj doświadczenia. Wtedy mamy takie fazy rozwojowe. Mamy pierwszą fazę, to jest faza kontaktu, kiedy jest matka z dzieckiem. Dziecko będąc w kontakcie z mamą, ono nagle może poczuć, że mama ma dostęp do własnego ciała, jest żywotne. Jest żywotna, więc dziecko w rezonansie odczuwa również żywotność, tak? Jest też odzwierciedlanie, dziecko się śmieje, mama odzwierciedla. Jest tam życie. I teraz załóżmy, że dziecko nie wykształca tego kontaktu, tego czucia również siebie. Czyli mamy w pierwszej fazie rozwojowej, ponieważ mama jest zamrożona. Mama jest zamrożona, nie czuje niczego, <clears throat> dziecko również nie czuje siebie samego. I później w późniejszym życiu na przykład może się zachowywać jak ktoś, kto automatycznie wszystkie czynności wykonuje. Na przykład nic nie czuje, jego przyszła żona, czy jeśli to jest kobieta, jej mąż, mówi do niej, ale ty nie czuję, ja nie czuję, żebyś ty mnie kochała, tak? Albo nie czuję, żebyś ty miała jakiekolwiek do mnie uczucia. To jest może opis skrótowy, ale faktyczny. I w tym momencie i wtedy mówimy, że jest taka możliwość, że to przeciążenie, które dotyczy kontaktu i czucia, rozpoczęło się dużo, dużo wcześniej, czyli właściwie na samym początku rozwoju. Mówimy rozwoju, czyli pierwszy etap.
Mhm.
Mamy później po kolei różne etapy. Dam jeszcze inny etap, żeby tego nie, żeby za dużo nie opowiadać o tym. I to, co dotyczy drugiego etapu, kolejnego etapu, niekoniecznie po kolei, to na przykład autonomii. Dziecko już małe <clears throat> jakby szuka tej autonomii. Ono ma tak zwane impulsy swoje. Czyli na przykład zaciekawi się i wędruje do określonego miejsca, bo go zaciekawiło.
Raczkuje, czy zaczyna odchodzić. Mówimy o takiej autonomii poruszania się. Później ma w języku tą swoją autonomię, w języku wyraża autonomię. Często rodzice mają z tym kłopot, kiedy dziecko mówi nie, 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 absolutnie nie, ubierz buty, nie.
Nie, nie, nie. Mhm. Mam 2,5 latka, w domu wiem coś o tym.
To dziecko trenuje się w tym słowo nie, a tak naprawdę próbuje jakby zrobić więcej przestrzeni, żeby miało więcej możliwości do eksperymentowania. I załóżmy, że ta rzeczywistość jest zatrzymana i przyblokowana przez jakieś wydarzenie albo przez nieustanne powtarzanie ze strony mamy, taty, nie rób tego, nie wolno, zostań, zamilknij, tak. I wtedy dziecko jakby jeszcze to jest agresywnie, albo jest sytuacja taka ogromnie przeciążająca w danym systemie, tak, że na przykład jest jakaś przemoc towarzysząca, tak, więc dziecko jakby zablokowuje tą swoją zdolność do autonomii, czyli zdolność wyrażania impulsów, żeby wędrować w różne miejsce, oddalić się i przejść. I w życiu dorosłym może mieć takie epizody, w których na przykład chce podjąć decyzję i nie umie tego zrobić. Chce na przykład odsunąć się, nie potrafi tego zrobić. Chce zwolnić się z pracy, bo wie, że za chwilę straci wszystko, nie zrobi tego, nie zamyka czegoś na przykład, bo za tym stoi pewna możliwość wybierania. I życie dorosłe, no, <clears throat> ktoś powie takiemu człowiekowi, wiesz co, wystarczy tylko chcieć, a to ci się uda. Nie, bo jeżeli jest utknięcie tamtego miejsca i jeszcze nakładki były w ciągu historii życia, to kiedy on ma w tej chwili 30 lat i mógłby dokonać jakiejś podjąć decyzji, on tego nie robi, to raczej jest prawdopodobne, że doszło do zaciśnięcia jego autonomii. I wtedy mówimy o tak zwanej traumie rozwojowej. Jest jeszcze kolejny, może taki opis jest ważny, mianowicie traumie symbiotycznej. Twórcą tego jest Franz Ruppert, który aktualnie zajmuje się, rozwija tą tak zwane ustawienia intencji i on stwierdził, że wiele kobiet, mam, które mają traumy, nie mają kontaktu z dzieckiem, a dziecko wyczuwa to i dziecko kontaktuje się z traumą matki, czyli nie ma kontaktu dziecka z matką, tylko dziecko ma kontakt z traumą matki, czyli jest poza kontaktem. I wtedy w tym stanie zamrożenia funkcjonuje nieustannie, cały czas. I stąd może mieć również problemy z relacją, dostrajaniem się do innych, bo to jest ten etap również, kiedy dochodzi do dostrajania, to jest to najsilniejsze, bo symbioza to jest to połączenie, zjednoczenie. I to symbiotyczne doświadczenie jest w pierwszym okresie życia również u dziecka. I najmocniejsze to doświadczenie wtedy zapisuje się w dziecku, tak? Że dziecko nawiązuje kontakt zamiast z matką, z traumą matki.
Jak Ciebie słucham, to takie mi się wydaje to trochę przytłaczające, bo wiesz, te rzeczy, o których mówisz, to one się dzieją tak bardzo wcześnie w naszym życiu, że w ogóle nie mamy szans, żeby je pamiętać.
Mhm.
I zarazem też jest to takie pesymistyczne, że coś takiego nas naznaczyło na całe życie i my teraz chodzimy tacy straumatyzowani i jakby w ogóle nawet nie możemy się do tego dostać. W sensie to jest takie Jakoś mi to przytłacza.
Mhm.
I takie trochę freudowskie też, nie? Że to, co w tym wczesnym dzieciństwie takie się wydarzyło, to wpływa potem na to, jak ty funkcjonujesz w świecie i w relacjach w taki sposób zupełnie już poza twoją kontrolą.
Rzeczywiście to może tak brzmieć, że to jest, wiesz, trochę pesymistyczne, natomiast samo doświadczenie traumy, kto jest w środku, nie jest optymistyczne. Ono w doświadczeniu jest dosyć takie przerażające dla wielu osób, tak? Czarne kolory, wizje, doświadczenie, patrzenie na rzeczywistość przez pryzmat zagrożenia i tak dalej, i tak dalej. Jak człowiek tak normalnie popatrzy na życie, to ja bym powiedział, trauma jest czymś normalnym. Jakbym miał z innej strony powiedzieć. To jest, czy przeciążenia są czymś normalnym? One występują w życiu codziennym. Gdybyśmy teraz spojrzeli na rzeczywistość otaczającą nas, tak? Jest pełno różnych przeciążeń, które są albo sugerowane, albo rzeczywiste, tak? To sprawia, że ludzie przeżywają stres, przeciążenie, utrata pracy i tak dalej. Samo wydarzenie nie musi być przeciążające. Pytanie zawsze, co ty z tym zrobisz. I <clears throat> natomiast nad niektórymi doświadczeniami mamy władzę, nad którymi nie. Jeżeli sami coś wyprodukujemy, to mamy możliwość łatwiej nam to zmienić. Na przykład jeżeli to ma w życiu ktoś, kto ma 30 lat, 40 lat i utracił pracę, to jemu jest to łatwo z tym sobie poradzić. Albo stracił kogoś bliskiego, może z tym sobie poradzić. Ale co innego jest, kiedy jesteśmy częścią większego systemu, jak rodzina. I jest maluch. On nie ma wykształconych jeszcze osobowości, nie ma wykształconych swoich umiejętności, żeby sobie z tym poradzić, więc jest zależny. Więc to tak naprawdę nasiąka. <clears throat> Ale nie ma takiej możliwości, żeby człowiek nie mógł z takich rzeczy wyjść. Bo to już wcześniej wspomniałem też, potencjał jest tą właściwością człowieka. To jest, każda sytuacja zawiera swój potencjał. Człowiek zawiera swój potencjał. Właściwie od poczęcia dziecko rozwija się ze względu na swój potencjał. Wykształcają się poszczególne części ciała, kiedy się rodzi w naturalny sposób. Nikt mu nie mówi, że ma pełzać do piersi. On to robi. Dzieciątko to robi. Później, jak są poszczególne fazy, nikt go nie uczy, kiedy ma siadać. On po prostu ma instynkt rozwojowy, że trzeba usiąść. Ten potencjał sam chce się wydobyć. Więc <clears throat> to cały czas towarzyszy ta chęć wydobycia, ten chęć rozwijania się. I jeżeli pytanie, gdzie akcent położymy, na przykład jako terapeuta mogę zaprosić klienta i powiedzieć mu, i zaprosić go, pozwolić mu na to, żeby on opowiadał o samych dramatach.
Mhm.
No i prędzej czy później ja sam poczuję ten dramat. Tak? No bo to się udziela. Robi się atmosfera dramatyczna i wszyscy możemy opowiadać o samych dramatach. I właściwie później już nie wiadomo, kto jest terapeutą dla kogo. Tak? Oczywiście jak terapeuta straci to <laughs> tą wizję tego siebie samego. Natomiast w przypadku, kiedy dochodzi do pracy z traumą, zwracamy uwagę na to, na zasoby, na jego potencjał, na jego możliwości, które są. Jeśli na to zwracam uwagę i też na oddech, bo oddech jest jedną ze ścieżek, którą się posługuje, albo intencja jest jedną ze ścieżek, coś chcę. <clears throat> I wtedy jakby podłączając się pod to, to nie staje się takie ciężkie. Tak? Zawsze jest pytanie, co odżywiasz?
Tam, gdzie uwaga, tam jest energia. Jeśli odżywiasz depresję, opowiadając depresyjnie, to ci się to namnaża. Twój układ neurologiczny tworzy dalej te same ścieżki, nie ma zmiany, jest pomnożenie. Natomiast kiedy przekierujesz uwagę, zmienia się błyskawicznie. I również zmienia się w ciele, może się zmienić w emocjach, może się zmienić obraz, dokąd chce. To jest piękna przygoda.
Mhm.
Natomiast sama myśl o tym, że jest trauma, to rzeczywiście może być przeciążająco traumatyczne. <laughs>
Mhm. No brzmi bardzo prosto, ale chyba takie łatwe nie jest. Tak się zastanawiam, czy w ogóle spotykasz w swoim życiu ludzi, którzy są, jeśli tak szeroko rozumiemy pojęcie traumy, że są to różne doświadczenia też nie tylko takie jakby stricte właśnie związane czy z przemocą, czy z, nie wiem, właśnie wojną, tylko też na przykład z tym, że byliśmy niewystarczająco czule kochani jako dzieci, albo niewystarczająco mieliśmy kontakt z naszymi rodzicami. To czy w ogóle spotykasz w swoim życiu ludzi, którzy są od tych traum wolni? Bo tak sobie myślę, że jak nie rodzic, to może szkoła być takim źródłem traumy dla wielu dzieci jest. Też taka systemowa przemoc, która jest w szkole jakby zapisana i też ten system nieustannego oceniania, porównywania, jakby to wszystko na pewno nie sprzyja harmonijnemu rozwojowi jakby człowieka. Więc czy spotykasz ludzi, czy są w ogóle ludzie wolni od traum?
Ja myślę, że są wolni, ale w niektórych sytuacjach, obszarach. Na przykład jeden będzie, tak jak mówiłem chociażby o tej autonomii. Będzie swobodny, będzie umiał poruszać się jak chce, również podejmować decyzje, dokonywać wyborów. I w jakimś obszarze życia mu to cudownie wychodzi. Czyli może ten obszar nie jest w ogóle dotknięty. Na przykład inny będzie nie miał na przykład doświadczenia traumy w relacji, tak? Czyli na przykład miał dobre relacje, nie było zaniedbań zbyt dużych, tak? I on jakoś przeszedł przez to, po prostu pozwolił sobie, czy miał na tyle dużo zasobów i tej odporności psychicznej, którą wykształcił w tym środowisku, że sobie radzi i nie ma przeciążenia. <clears throat> Są również ludzie, którzy na przykład są przedsiębiorczy. To nie mieli na przykład, czyli tworzenie własnej inicjatywy, podążanie, bycie kreatywnym. Toś nie ma. Ale to nie znaczy, że w innych obszarach nie będzie przeciążony. To tak jakoś nie działa. Znam człowieka, który był, wielu takich, którzy są doskonali energetycznie, czyli po prostu są bardzo silni, bardzo mocni, również bardzo ruchowi i kapitalnie się tym ruchem posługują. Ale ten ruch im uratował życie. Czyli w tym obszarze oni są kreatywni. Nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie za nimi nadążyć. I ten obszar był wolny od traumy, bo nigdy go nikt nie zacisnął. Ale to było rozwiązanie, żeby nie zostać w relacji, na przykład z mamą. Mama była zbyt ekspansywna, zbyt narzucająca. O dziecko mówi, Nie dam rady. Nie mówi, tylko po prostu czuje. Więc szybko nauczy się chodzić. Jak się szybko nauczy chodzić, to później zasuwa jak mały samochodzik. I mówią, ma ADHD, a to jest jego ratunek. On jest ciągłym w ruchu. To, że jest w ciągłym ruchu, ratuje go przed tym, żeby się zatrzymać i być w relacji, bo to było zagrażające. A później wchodzi związek. Okazuje się, że w tym związku jest mu trudno. Ale nie dlatego, że on ma złą wolę, tylko dlatego, że on się tego nie nauczył. Nie było warunków ku temu, żeby się nauczył. Więc to jest przeciążenie. W tym obszarze jest przeciążony. Ale w innym nie. Jeszcze jedna taka ciekawa refleksja, która mi towarzyszy. Ona dotyczy tego, że żyjemy w środowisku, w którym, który, ja bym to nazwał, cały naród nasz polski jest przeciążony. Samo takie określenie niezbyt pawa optymizmem, ale również to samo środowisko nie zaciska wszystkich dobrze. Ja się czasami przyglądam właściwie od młodych lat, kiedy jeszcze pracowałem na produkcji, bo tak było. Wtedy <clears throat> moi koledzy wyjeżdżali na przykład do Niemiec, do Libii, do Iraku i tam pracowali. I co było interesujące, prawie każdy z nich był genialnym specjalistą. Tak, ponieważ wiele potrafił i był zaradny, potrafił sobie poradzić. Jeżeli ktoś popatrzy, jakie środowisku żeśmy żyli, to, że tak powiem, dociskani byliśmy w różny sposób. Więc z jednej strony jest dociskanie, ale nie przytłoczenie. Więc oni musieli wygenerować mnóstwo możliwości, zasobów, żeby sobie z tym poradzić. Więc co robi? Jedzie na zachód, mówi, nie ma problemu, radzę sobie z tym świetnie. I przypomina mi się pewna dziewczyna, <clears throat> która tutaj w kraju nie mogła zrobić kariery, ona była pianistką. Ja wtedy pojechałem pracować do innego miasta i zaciekawiła mnie ona i zapytałem ją, czemu ty w Polsce nie koncertujesz? A ona mówi, teraz już tak. Ale kiedy miałem 21 lat, kompletnie nikt się mną nie interesował, wyjechałam gdzie? Do Wiednia. We Wiedniu zainteresowali się mną. I co zrobiło? I kiedy się oni mną zainteresowali, to znalazłam menadżera, który załatwiał koncerty na całym świecie. I wtedy Warszawa mnie zaprosiła na koncert. I ona tu w Polsce nie mogła rozwinąć swoich możliwości. To, czy możemy rozwijać swoje możliwości, tak, zasoby i być kreatorami naprawdę zmiany <clears throat> i nie trafić na przeszkody, które neutralizują, jest naprawdę trudno. To znaczy nie jest to niemożliwe, ale jest trudno. Trzeba z tym, ja bym powiedział, trzeba się z tym liczyć. Bo cały naród jest w pewnym sensie mocno przeciążony reakcjami tłumienia. To jest zjawisko przeciążenia i traumy. Myśmy byli jako naród od wielu, wielu pokoleń przeciążeni. Jeden z naukowców, który powiedział, <clears throat> że żeby w naturalny sposób trauma została wyłączona, to trzeba 14 pokoleń. Czyli środowisko nie może być traumatyczne i 14 pokoleń, żeby całe DNA wyczyścić.
No to przecież jest niemożliwe.
Zgadza się.
Ale są inne możliwości. <laughs> Tego, czego nie możemy zrobić w naturalny sposób, możemy w inny. Mamy różne możliwości oczyszczania tej energetyki, która również jest. Jedną z narzędzi bardzo prostych jest praktykowanie qigongu. To jest jedna z możliwości, ponieważ energia traumy jest zaciska, tak? I jeżeli my transformujemy tą energię traumy, robi się lżej. Okazuje się, że wszystko ustępuje wewnętrznie. Środowiska zewnętrznego nie zmieniamy, bo nie możemy. Ale możemy siebie zmienić w stosunku do środowiska.
Mhm.
I niekoniecznie ulegać tym niskim wibracjom, które są w wyniku traumy. Gdyby to Hawkins powiedział, <clears throat> gdzie jest kalibracja, to do 200 to jest ta gniew, wstyd, złość, smutek. To są te uczucia, które są wciągnięte w traumę.
Do 200?
Tak, powyżej 200.
Nie wiem, co to jest. Bo w sensie nie wiem, ja nie znam tej skali, o której mówisz.
<clears throat> Hawkins, jeden z wybitnych takich psychiatrów też oświeconych ludzi, którzy w tej chwili na język polski jest dużo, parę książek przetłumaczonych.
Myślę, że może
On był na skraju swojej przepaści, taki właściwie nie wiedział, jak żyć, nie? I w pewnym momencie doświadczył oświecenia. I pięknie, że doświadczył, bo dzięki temu on całą tą wiedzę, którą miał z psychiatrii, z medycyny chińskiej, z psychoterapii, praktyki własnej, on wtedy to wszystko włączył i on świetnie to opisuje. I on stworzył tak zwany ten poziom świadomości. Masz poziom świadomości do 200, to jest ten poziom, kiedy właściwie, ja bym to powiedział, kierujesz się pierwotnymi, zwykłymi instynktami. Gniewu, złości, wstydu. To jest akurat, odpowiada tej najstarszej części mózgu, czyli mózgu gadzim. Czyli to jest taka, wiesz, akcja, reakcja. Wiać, uciekać, walczyć lub udawać trupa. I te uczucia powstające w tym miejscu, to jest najniższy, do 200, poziom 200 to jest ten właśnie najniższy poziom. I oczywiście mamy decyzję, żeby wyjść wyżej. Do tego jest potrzebna odwaga, do prawdy, o sobie samym. Często zdarza się, że na przykład wolisz schować różne swoje tematy, no bo jak odsłonisz, no to cię wtedy mogą dotknąć. I w środowisku również to widać czasami.